Love Sosa, oh and the low end. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over.
Witam wszystkich, jestem Ender, to jest kolejny odcinek serii Skywars. Ostatnio też był. Mówiłem, że powinien się powiedzieć kolejny dzień albo dwa, ale tak wynikło, że musiałem jeszcze sobie załatwić parę spraw związanych właśnie z końcem roku szkolnego, z wakacjami, żeby wszystko załatwić i mieć później spokój na wakacjach. Także załatwiłem, ogarnąłem także internet, który znowu zaczął szwankować, bo okazało się, że jak był w serwisie, wpisali tam zły adres DNS i w ogóle nie chciał odpalić internet, ale to tam mniejsza o to. Ważne, że już działa. Nie wiem co z serwerem, bo jak wiecie tam był... Ja byłem tylko jakby współwłaścicielem tego serwera, co był wcześniej odpalony. Właścicielem był Monta, ale Monta chyba ma na to wywalone, bo ostatnio na TS-ie w ogóle ETS-a nie opłacił. Nie wiem, co się z nim dzieje, na Skype'a w ogóle nie wbija, także pewnie trzeba będzie poszukać serwera po prostu, który już stoi i po prostu szukają tylko ludzi na adminów, tylko taki, wiecie, około 60-70 osób, żeby się dało nagrać serię Dzień Życia Admina. Zresztą sami byście chcieli, więc wiecie, o co chodzi, bo bez tego nie nagram raczej serii, bo to musi być, żeby kogoś sprawdzić, to musi być 650 osób. Ale to już tak bez gadania. Może tutaj coś zrobimy, bo tak stoimy. Tam widzimy, że tam się już coś buduje, może tego bym gdzieś jakoś tak od tyłu. A na razie się wszędzie patrzy, więc... A ten mi z łuku ściągnie, więc... Nie ma co zrobić za bardzo. Jest z pięciu. Ten celuje do mnie z łuku. Patrzcie, mam diamentowe budki, nawet nie widziałem. Także jak macie jakiś serwerek fajny, gdzie mogą szukać admina, czy moda, nawet helpera, to tam piszcie w komentarzach. Jeszcze to do serii z CS-a, napiszcie, czy chcielibyście serię z CS-a typu albo, nie wiem, te miksy, po prostu rankedy, czy jakieś mapki z kimś, czy Overwatcha z CS-a. Ej, dobra, czekajcie, trzeba się ruszyć, bo to najwyżej zginiemy, przynajmniej nie będziemy się nudzić. Jak się tam buduje, no to element zaskoczenia będzie. Chyba że nas zobaczy. Serio? A patrzcie, ja go zabiłem, a że ja wypadłem pierwszy, to nieważne. O, jeszcze udało się dołączyć, dobra, nie jest źle.
W końcu wakacje, nie? W ogóle się dziwiłem, że o tej porze, o godzinie 6 na tyle będzie osób tam na tym Cube Game'ie. Gdzie na... To jest system na Jasiu, bo na Cube Game'ie prawie nikogo nie było. Także ludzie. Ja może tylko ja o tej porze gram na kompie. Wstaję i do kompa. Dobra. O, w końcu mam łuk, może będzie kogoś zabić, nie idąc do niego. Czekajcie, tam jest typek, a tu jest chyba pusto, więc można to wykorzystać. Także napiszcie, czy może jakieś inne minigamesy byście chcieli, czy co? Bo nie wiem, czy chcecie taką serię, bo może wam się taka nie podoba. Może coś innego byście chcieli. Także nie wiem. Co jest? Jakieś dziwne spadki FPS-ów były. Czemu? Jakieś klatki tutaj są. Zbugowane czanki. O. Patrzcie, jak się Steve'ek przyczaił. No nie, nie wierzę. Nie. Ja nie mam pytań. No, taka ostatnia ręka na szybko. To jest dramat. Tyle w temacie. Szkoda gadać. Mam nadzieję, że tego nie słychać, bo oczywiście sąsiad sobie wymyślił, że ma remont i nawala wiertarką. Może nie będzie tego słychać. Minusy mieszkania w szeregówkach. A w bloku to już w ogóle nie powiem, bo to sąsiad wiecie, to im w końcu bloka u ciebie i tak słychać, więc to już w ogóle. Dobra. Jest nas 7, czyli jedna wyspa musi być wolna, tylko teraz która? Może się nam uda, że będzie ta, albo ta. Ani tu, ani tu, ani nikogo nie widać. Dobra, wybieramy tą. Może się uda. Teraz się okaże.
Także tak jak wam mówiłem, tam wyjeżdżam około 15, więc tam pewnie ustawię sobie auto wrzucanie, więc filmiki nie będą tak często, bo chyba nie zdążę nagrać 15 filmików. Więc nagram tak z 8, po prostu będą co 2 dni, albo co 3, zależy od ilości filmików, które nagram. Ale to wszystko zobaczycie. Jestem ciekawy, czy ten cheater, którego sobie nagrałem, dostał bana. Dziękuję. No serio. No chyba nie. Takie, patrzcie, widzicie, on się już boi. On wie, że zginie. On już jest tego świadomy. On tylko to udowodni. Chyba, że on mnie zabije, no to wtedy... <laughs> Serio. Dobra, nie udało się. No to dziękuję wam za oglądanie. To wypowiedzcie się w komentarzach na ten temat, o jakim mówiłem. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema.